Kochani, raz w roku tylko tak się zdarza, że człowiek przychodzi tutaj na cmentarz i wpatruje się w ciemną otchłań grobu, w tę ogromną ciemność, której nikt poza jedną osobą do tej pory nie zdołał przekroczyć. Przychodzimy i wpatrujemy się w tą ogromną przepaść, w tą ogromną przestrzeń, której człowiek do tej pory nie zdobył, której jeszcze nikt nie przeszedł oprócz Jego Jezusa Chrystusa. I wielu z nas przynosi jak najpiękniejsze znicze, jak najwspanialsze i chce w ten sposób uczcić pamięć swoich zmarłych. Jeżeli chcecie złączyć się z kimkolwiek tutaj leżących, to nie przy samym grobie, ale przy Chrystusie. I kochani, po to na tych naszych grobach jest postawiony krzyż. I po to zapalamy lampę, że są to symbole prawdy, czyli symbole Chrystusa, symbole Boga, który umiłował człowieka do końca i nie pozwolił mu do końca zginąć. Bo taka jest prawda życia człowieka na tej ziemi, że jest to tylko pewien czas. Tylko czasowo zamieszkujesz ziemię, a z ziemi masz przejść do wieczności. I dlatego, kochani, powinniśmy przede wszystkim mieć w sobie tę głęboką wiarę, że jeżeli ktokolwiek zrozumiał do końca śmierć, to tym kimś jest na pewno Chrystus. Na pewno jest to tylko ten, który jest święty, a więc doskonały. Tylko doskonałość mogła zniszczyć i pokonać tak wielką niedoskonałość, jaką jest śmierć. I dlatego, kochani, Kościół dzisiaj czci wszystkich świętych, a więc wszystkich tych ludzi, którzy weszli w Chrystusa, którzy znajdują swoją wiarę w Jezusie Chrystusie, znajdują swój sens życia w Bogu. I właśnie, kochani, dzisiaj w szczególny sposób czcimy ludzi świętych, wszystkich świętych, a więc przede wszystkim te ogromne filary Kościoła, te ogromne filary Kościoła Jezusa Chrystusa, który pokazuje nam swoim przykładem, jak przeżyć swoje życie, żeby nie zginąć na wieki. Bo święty człowiek to człowiek Boży, to człowiek zanurzony w Bogu za życia. Nie ma świętych, którzy odrzucili Boga. I kochany, znamy te wspaniałe nazwiska wielkich świętych, chociażby jak ostatni Jan Paweł II. I on jest nam dany po to jako błogosławiony i mamy nadzieję, że niedługo ogłosi go Kościół Świętym, po to byśmy brali z niego wzór.
Byśmy dla krzyża Chrystusowego poświęcali swoje życie. O jakże często Jan Paweł II leżał krzyżem przed krzyżem. I potrzeba tego pochylenia i zastanowienia się nad tym symbolem krzyża. Nie ma godnego życia ludzkiego, kiedy nie ma miłości, bo krzyż z krzyża hańby stał się symbolem miłości. Bo życie człowieka jest jak kwiat na polu. Jak mówi przepięknie psalm, wiatr przejdzie nad nim i nie masz go więcej. I kochani, kiedy dzisiaj przychodzimy, żeby pamiętać o tych ludziach, myślmy także i o tym, że świętość nie jest zarezerwowana do niewielkiej grupy ludzi, którzy zostali wyniesieni na ołtarze Kościoła. Ale świętość jest dla każdego z nas. Dzisiaj właśnie zatrzymujemy się przed tą prawdą i czcimy wszystkich świętych, a więc także tych, którzy nie zostali zapisani wielkimi złotymi zgłoskami właśnie w Kościele, ale tych wszystkich, którzy potrafili żyć w Bogu. Jak mówi przepięknie dzisiaj Apokalipsa świętego Jana, oto ujrzałem tłum wielki nieprzeliczony. Kochani, 144 tysiące to nie jest skończona liczba. To jest cała Apokalipsa została napisana językiem symbolu i trzeba odkryć ten język symbolu. Przepiękna księga, ale trzeba poznać symbole, bo Jezus Chrystus nie umarł tylko za 144 tysiące, ale Jezus Chrystus umarł za wszystkich ludzi, tak Starego, jak i Nowego Testamentu, ale więc także i za nas, i zapragnął życia naszego w Bogu. I Dzień Wszystkich Świętych to dzień tych wszystkich ludzi, którzy skorzystali, którzy, jak mówi dzisiaj Słowo Boże, zostali zanurzeni i obmyli swe szaty we krwi baranka. Któż jest tym, który obmywa szaty we krwi baranka? I któż jest, kochani, tym barankiem? Czyż nie Jezus Chrystus? Czyż nie ten, który obmył mnie z grzechów swoją najświętszą krwią? Czyż nie ten, który dla mnie umarł i zmartwychwstał i ukazuje mi kierunek życia? Cóż zrobił ów baranek? Kochał, kochał i jeszcze raz kochał. Dzisiaj odkrywamy na nowo tę prawdę, że świętość musi być zanurzona w miłości. Ten symbol krzyża to symbol miłości i nie trzeba wielkich dzieł. Wystarczy tylko kochać, by być świętym. Chcesz być świętym? Kochaj. Jak kochać? Jak żyć? Ukazuje nam właśnie to ten poczet świętych. Normalnie, codziennie, przez dobre słowa, przez dobre gesty, przez dobre czyny.
I kochani, można tak chodzić koło płotka 10 przykazań Bożych i żyć w wielkim strachu, że być może nie dam rady się zbawić. Ale można, jak dzisiaj ukazuje nam Pismo Święte, iść w tę wielką, niesamowitą przestrzeń. W tę przestrzeń o wiele dalej w miłości. Iść w pole 8 błogosławieństw. Zapuścić tam pług własnego życia i orać równo codziennie. To daje, kochani, zbawienie. Wypełnianie tego kazania na górze. Błogosławieni jesteście, którzy wierzycie. Błogosławieni jesteście, bo jeśli zanurzycie się w Bogu, bo jeśli będziecie podnosić każdego dnia swój krzyż, brać go na ramiona i wędrować drogą Chrystusa, na pewno nie umrzecie. Święty człowiek to nie tylko ten, który jest na ołtarzu, ale święty człowiek to każdy, który uwierzył do końca Jezusowi Chrystusowi, że On może mnie zbawić. Za każdym razem, kiedy przystępujesz do sakramentu, wybierasz swój strój we krwi baranka i stajesz się święty. Kochani, jakże potrzeba, byśmy dziś żyli taką wiarą, wiarą Kościoła Świętego. Bo świętości nie ma bez miłości, a temu światu potrzeba miłości. Bo świętości nie ma bez rozumu, a temu światu potrzebny jest rozum. I tak dalej, i tak dalej. Kochani, świętymi bądźmy, bo i nasz Ojciec w niebie jest święty. Jestem przekonany, że kiedy wtedy przyjdziesz na cmentarz i zapalisz tę świecę nie jako pamiątkę, ale jako pewien symbol, jak w tej Apokalipsie, jako symbol światła Bożego. Wtedy będziesz patrzył oczyma Boga. I wtedy już nie będzie płaczu i żalu nad grobem, tragedii, ale będzie nadzieja, bo światło niesie nadzieję. I kochany słuchaczu Słowa Bożego, tej nadziei dnia dzisiejszego Ci życzę. Niechaj święci, których znają my, będą dla Ciebie takim światłem, światłem Bożym, światłem Chrystusa. I za każdym razem, kiedy będziesz przychodził tu na cmentarz, nie szukaj rozpaczy, bo jej tu już nie ma, bo Chrystus daje nam nadzieję. Amen.